Kasia Kowalska i Marcin Ułanowski, znani związek w polskim showbiznesie, przeszli przez wiele burzliwości miłosnych perypetii, które wpłynęły na ich życie i relacje. Kiedy kilka lat temu doczekali się syna, wydawało się, że piosenkarka wreszcie odnalazła szczęście po burzliwym życiu miłosnym. Kasia Kowalska, jedna z ikon muzycznych lat 90., odnosiła wielkie sukcesy na scenie muzycznej, a jej utwory zdobywały serca słuchaczy. Niemniej jednak, życie prywatne artystki było pełne wyzwań. Jej pierwszy związek z Kostkiem Joriadisem zakończył się boleśnie, a rozstanie po narodzinach córki Oli było trudnym doświadczeniem. Wkrótce potem pojawił się Marcin Ułanowski, perkusista, który zdobył serce Kowalskiej. Pomimo pasji do muzyki, życie rodziny zaczęło się komplikować. Narodziny syna Ignacego w 2008 roku przyniosły nowe wyzwania, zwłaszcza dla Ułanowskiego, który miał trudności z odnalezieniem się w roli ojca. Kowalska publicznie wyznawała, że dla mężczyzny takiego jak Ułanowski, który był związany z rytmami sceny muzycznej, trudno było odnaleźć się w codziennym rytmie pielęgnowania niemowlęcia. Modliła się o to, aby Marcin znalazł radość i miłość do bycia ojcem. To było wyzwanie, któremu para stawiała czoła, starając się utrzymać szczęśliwą rodzinę. Niestety, mimo pozornego spokoju, media zaczęły donosić o kryzysie w związku Kowalskiej i Ułanowskiego. Życie znowu zweryfikowało ich relacje, a w 2011 roku, gdy ich syn Ignacy miał zaledwie 3 lata, para zdecydowała się rozstać. Po rozstaniu Kowalska skupiła się na samotnym wychowywaniu dzieci, ograniczając swoje pojawianie się w mediach przez kolejne lata. Historia miłosna Kowalskiej i Ułanowskiego jest pełna zwrotów akcji, pokazując, że nawet największe gwiazdy muszą radzić sobie z trudnościami w życiu prywatnym. Mimo wszystko, Kasia Kowalska kontynuuje swoją karierę muzyczną, a życie osobiste staje się dla niej kolejnym etapem doświadczeń i nauki.